Przyjdzie sąsiad albo sąsiadka, powie, ale super, mogę pożyczyć? Nie no, no pewnie, że możesz, no spoko, weź. I potem zaczynają się schody, o których teraz porozmawiamy.
Miłosz.
Bo my ją może zobaczymy
Miłosz Brzeziński, cześć,
Chyba nie.
za pół roku, a może nie.
dzień dobry.
Nie. Dokładnie różnie bywa, to prawda.
Będziemy rozmawiać o tym, jak odzyskiwać to, co pożyczyliśmy, bo nie wiem dlaczego, ale rzeczywiście tak jest, mamy z tym problem.
To prawda.
Pożyczamy komuś pięćdziesiąt złotych, ten ktoś albo rzeczywiście zapomniał, albo nie do końca chce pamiętać i teraz nam jest głupio, chociaż to my pożyczyliśmy, to są nasze pieniądze, powiedzieć, ej stary, gdzie moje pięć dych?
Dlaczego tak jest?
Tak, to są, to są nasze pieniądze, to prawda. E, no, wiecie, to jak zwykle przyczyn jest sporo, przejedźmy się przez kilka. Pierwsza jest taka, że w ogóle bez moralności ekonomia się nie utrzyma. I w makroskali, i w mikroskali. W związku z tym my ciężko, jak pożyczamy pieniądze, znaczy my jesteśmy tymi pożyczającymi, jeżeli nie mamy pod to podkładu moralnego, sobie wyobrazić, że właściwie teraz jest dobra pora na oddanie. Bo nigdy nie jest dobra pora na oddanie. My najczęściej osoby...
Jak to nigdy nie jest dobra pora na oddanie?
Wiesz co, bo ty masz mało, a ty to pożyczyłeś, to on ma, na biednego nie trafiło.
Ach, w ten sposób.
Jak trochę się odkujesz, a potem trochę jeszcze bardziej się odkujesz, a potem trochę jeszcze bardziej się odkujesz, bo wiesz, nie wiadomo, nim oddasz, a zaraz znowu będziesz szedł pożyczać.
Racjonalizacja tego. No tak.
No to po co, nie? A widzisz, że ma cały czas i, i Filip, Małgosia mają, nie żeby nie mieli.
Tak, to prawda.
No to oni se przeżyją bez tego, tak?
Tak często myślą. Mhm.
Niestety kłopot polega na tym, że jak my intuicyjnie zaczynamy myśleć o sobie, to nasze myślenie podąża zupełnie innymi ścieżkami, niż jak myślimy o innych. I to nasze takie poczucie obowiązku, jeśli nie jest zasiane w moralności, która jest trochę bezmyślna, tak jak te zasady, jak wchodzi ktoś starszy, to wstawaj.
Mhm.
Ale po co, jak on już stoi i może podejść? Nie myśl, tylko wstawaj, tak? Mhm. Więc moralność jest w pewnym sensie na takim pozaświadomym przetwarzaniu. I dlatego mówi się, że bez moralności ta ekonomia się nie... Czyli jeżeli ktoś nie ma takiego etycznego podkładu, to nie poczuje takiej wewnętrznej... Intuicja nie wytworzy w nim potrzeby oddawania.
No to to ma on. A co mamy my, którzy pożyczyliśmy?
No właśnie, my, którzy pożyczyliśmy, mamy ten kłopot, bo my, my mamy taką tendencję do nakładania wartości na siebie. I teraz z jednej strony chcielibyśmy mieć pieniądze, tak jak czasami chcielibyśmy mieć rację, ale czasami też chcielibyśmy mieć żonę, tak? I wybieramy, która sprawa się robi ważniejsza. I teraz wiemy, że to trochę zepsuje relacje, bo będziemy się od tych pieniędzy, do, do, do tych pieniędzy jakby tam przyznawać i, i cały czas o nie prosić. I pytamy, czy wolimy, żeby było miło, czy te pieniądze są tego warte, nie? Czy chcemy trochę to nadpsuć. Teo, bo wiesz, jak znasz ten dowcip, nie? Tam pięćdziesiąt złotych znacie się znalazło, ale niesmak został, nie? I tak samo tu. My niby mamy rację, ale niesmak zostaje, bo my jednak tego biedniejszego cały czas o te pieniądze prosimy, żeby on nam oddawał. I to nas takim robakiem zwątpienia drąży.
A?
Czy to jest tych pięćdziesięciu z, z...
Czy to jest moralne, żebym ja go prosił, skoro wiem, że dalej mu się Nie wiedzie.
Tak. Powiem wam jeszcze, że jest...
Ale czasami widzimy, że się właśnie wiedzie. Czasem widzimy kogoś, kto jest już bogatszy od nas i dalej nie oddaje.
Bo my, bo my tak na to patrzymy, a on na siebie ciągle nie, tak jak my na siebie ciągle nie.
Inaczej, rozumiem. No dobrze, ale tutaj mówimy o takich sytuacjach pieniężnych, gdzie komuś gorzej, komuś lepiej, ale czasami to jest kwestia pożyczonej sukienki, tak?
Tak.
Masz
Tak.
Na imprezę.
takie, które komuś pożyczyłaś?
Tak.
Tak, i, i po prostu ta osoba bez przerwy zapomina mi ją oddać. Ja wiem, że ona ją chce mieć. Ona wie, że ja wiem. I co?
Że czekasz, umrzesz i oj, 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 no to już niech zostanie, jak już leży, to niech leży.
O, tak. Ale najczęściej zostaje właśnie.
E, tak, tak. No, ja zakładam, że to jest, że to jest pewien brak moralny, bo tam ciężko, bo, bo taka myśl o tym, że to nie są moje pieniądze, ona jest u osób, które mają etyczny podkład, silniejsza od wszystkiego. Tak? Bo są takie osoby, które oddają, jak mają ledwo, albo pie-, od, cały czas myślą, że mam pięćdziesiąt, ale to nie jest moje pięćdziesiąt złotych.
Tak. Tak.
Niektórzy nawet tak o podatkach myślą, że dostają dwadzieścia trzy procent i to nie jest moje. I cały czas pamiętają, a nie potem mają za złe, że ktoś im odbiera.
Ale to jest podstawa, ktoś robi inaczej?
E, <laughs> no <laughs> tak, tak, są tacy.
Naprawdę? Tak? Są tacy? Aha, dobrze wiedzieć.
Ale muszę wam powiedzieć, że jest jeszcze jeden, jedna sytuacja, która jest bardzo ważna, o której można pamiętać, że ludzie często nas nie proszą o to. I to jest jeden ze skuteczniejszych patentów działania oszustów, że oszust w swojej takiej najbardziej błyskotliwej wersji nie prosi o pożyczkę, tylko mówi tak, o tu woda leży, ona tak daleko leży, a ja bym się tak napił, a ja bym się tak napił tej wody. I tym Filip mówi, dobra, to już masz. I potem mówimy, kurna, on ma mi oddawać czy nie? Przecież mnie nie prosił wcale, nie?
No tak, przecież to nie była pożyczka w sumie. Tak, tak, tak.
Tak, tylko tak i, i, i to jest dokładnie.
Darowizna.
I mówi tak, no wiesz, on ci oddam, ale ja cię nie prosiłem o to, Filip, no, no, no daj spokój. No, dokładnie.
Wcisnąłeś mi to właściwie.
I mało tego, my nawet nie wiemy, czy iść do sądu, bo wiemy, że nas nie prosił, my mu daliśmy i sąd powie, no co ty oczadziałeś?
No tak, żadnego papieru nie ma.
Tak, dokładnie.
Dla mnie mistrzami asertywności są Skandynawowie. Jak Szwed czy Norweg czegoś chce, to on po prostu to powie.
Mhm.
I teraz jak domagać się tak asertywnie, tak skandynawsko oddania, tak żeby dalej została relacja, żeby było to kulturalne, żeby, to, żeby my dalej było miło, a jednak żeby dostać to, co jest nasze.
Ale żeby było miło.
To jest cel poza zakresem kontroli, jak się ładnie mówi, dlatego że my nigdy nie wiemy, jak ta druga osoba to zinterpretuje. Jeżeli tylko zwietrzy, że nam zależy na tym, żeby dalej było miło, to jak tylko spróbujemy ją dotknąć w to miejsce, to zaraz się zacznie jęczenie.
No ale to nie jest okej.
O, <laughs> no życie nie jest okej, Filip, pora się nad tym zacząć zastanawiać poważnie. Dlatego, że, jak, że ona będzie czekała na to, żeby nas tylko dotknąć tam, gdzie nie będziemy chcieli, zakładając, że jest oczywiście nieuczciwa, nie? Bo, al, albo, albo ma nieuczciwą percepcję tej sytuacji. Więc myślenie, żeby to nadal było miło, jest takim myśleniem, no to miło przestało być w momencie, w którym ta osoba nie oddała.
Okej.
Druga sprawa jest taka, że my często pożyczamy i nie mówimy, kiedy ta osoba ma oddać, więc ona sobie trzyma i cały czas w jej głowie jest takie, że nie było terminu, także zobaczymy, co się będzie działo, nie? Wydaje się, że najskuteczniejszym sposobem, żeby jeszcze względnie było miło, jest z taką dziecięcą naiwnością pytać kiedy, aż tej osobie się cofnie obiad w końcu.
Mhm. <laughs> Szósta rano.
I sprytnym sposobem jest pytać coraz częściej.
Aha.
es em es a wysłać.
Czyli tak, raz w tygodniu, <laughs> może dokładnie, czy to jest pan, jak ten sam będzie przychodził, to ta osoba się też może zaimpregnować, nie?
Ustawić automatycznie. Kiedy? Kiedy?
Ale tak, oj, tak wspominać, wspominać, dlatego że my chcemy, żeby ta nasza wartość um, Naszej takiej iry, bycia irytującymi, ona wyszła na wierzch, że już ta osoba nie może, nie może myśleć, że już jej samo to przychodzi do głowy, żeby oddała.
Mhm. Tak.
I, a ponieważ emocje bardzo często podejmują takie, w cudzysłowie, decyzje, żeby już był spokój, to ona dojdzie do wniosku, że najprędzej, najwięcej spokoju w tym momencie uzyska, jak już wreszcie nam odda pieniądze. No i to zresztą w przypadku faktur też działa.
A jak robimy, a jak robimy bilans, bilans zysków i strat, to lepiej pożyczyć?
Lepiej poży- czy lepiej pożyczyć? No wiesz, nie ma na to, Małgosia, prostej odpowiedzi. Zasadniczo, jak komuś coś pożyczamy, to powinniśmy zakładać, że on nam też nie odda. E, I jeżeli stać nas na to, żeby komuś pożyczyć, nawet wtedy, jeśli on nam z jakiegoś powodu nie odda, to to jest całkiem niezły patent. I wtedy też człowiek mniej ma kija w tyłku potem, no.
Nie ponosi kosztów. <laughs> Bardzo ci serdecznie.
To ja, to ja już nie wiem, powiem ci. To puenta, puenta jest taka, że wiem, że nic nie wiem.
<laughs>
Puenta jest taka, że, że raczej dawanie biedniejszym, jeżeli to jest sytuacja życiowa, losowa, coś się komuś przydarzyło, to tak.
Mhm.
Ale jeżeli widzimy, że ktoś siedział na dziurawym wiadrze, z którego się ulewało i, i tak to nic mu nie dało i ciągle chce pożyczać, to to pewnie to jest, to jest dolewanie do dziurawego wiadra dalej.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Dziękujemy. Filip, Filip, tą koszulę, którą pożyczyłam na program, wtedy którą ci przyniosę.
Dziękujemy bardzo. Nie, to nie była pożyczka. Powiedziałem, że ci ją daję i że to jest twoja i że ona świetnie na tobie leży, chociaż jest męska.
To pożycz mi stówę. <laughs>
<laughs> Stopam widzę.
Wiem, że siedzisz na dziurawym wiadrze.
<laughs>
Bardzo wam, bardzo dziękujemy
Nauczyłem się.
Dziękuję.
wam, panie <laughs> Miłoszu.
Skandynawska asertywność.
A was widzimy po przerwie. Bądźcie z nami, będzie dalej bardzo, bardzo ciekawie.